Halo, halo, dzień dobry, witam Was serdecznie podczas kolejnego porannego rozruchu. Ja nazywam się Jacek Mądrzejewski, jestem tu po to, żeby Was pobudzić, obudzić, dobudzić, wybudzić i rozbudzić. Zaczynamy jak zwykle od chwili marszu. Let's go! 10 minut dzisiaj takiego pobudzenia, które naprawdę doda Ci mnóstwo energii. Ja jestem fanem tego, żeby o poranku pobudzić się troszeczkę, podkręcić to tętno, żeby zamiast kawki zrobić takie 10 minut i to naprawdę odmienia życie. Krążymy bioderkami. Let's go! Hop, hop. Już dynamicznie, pełne koła, dawaj, dawaj razem ze mną, dynamicznie, tak jest i w drugą stronę. Pięknie. Tu, pięknie, nie możesz sobie zrobić krzywdy podczas takich ćwiczeń, więc tutaj nie bój się, to są proste ćwiczenia, przyjemne. Hop, ok, ręce przed siebie, łączysz dłonie i 10 skrętów do boku. Cyk, cyk, hop, hop, hop. Wydech do zewnątrz. 4, 3, 2, 1 i pięknie. Przechodzisz do biegu w miejscu, które będzie dzisiaj naprawdę energetycznie. 10 minut zamiast 15 dzisiaj. Energetycznie. Świetnie. I do boku. Hop. I w drugą stronę. I lecimy. 6 szerokości. Super. Ręce pracują. Pępek wciągnięty do pleców. Super. Ty panujesz nad swoim ciałem, a nie ono nad tobą. Tak jest. Ręce do zewnątrz. Możesz zejść troszeczkę niżej. 10 razy. 5. Staraj się nie pchać klatki piersiowej do przodu, tylko same ręce pracują do zewnątrz. Świetnie. Teraz stajesz sobie w ten sposób, schodzisz niżej i góra, dół, hop, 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 hop. Świetnie. Jeszcze chwilkę. 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1 i ok. Rozruszaj nadgarstki. Taki poranny rozruch przygotuje Cię fantastycznie do każdego dnia. Czy to bardziej stresującego, czy mniej, czy jest zimno na dworze, czy ciepło, to Ty pięknie wejdziesz dzięki takim ćwiczeniom. I do tyłu 10 razy, bo tutaj rozruszasz całe ciało o poranku. I w drugą stronę. Jakbyś chciała takie rozruchy robić, to pamiętaj, że te rozruchy teraz na bieżąco są do niedzieli, a później w FitCamp Online. Możesz dołączyć do FitCamp Online i ponad setki kobiet na www.fitcamponline.pl i też link jest w opisie tego rozruchu. Hop, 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 hop. Świetnie. Jeszcze chwilkę. I super. Stań szerzej, stań szerzej, zejdź do dołu i wyjdź w górę na palce. Hop, hop, hop. Super.
Jeszcze 3 razy. Raz w górę wydech, w dół wdech, w górę wydech, w dół wdech i w górę wydech. Krążysz dookoła. Tutaj świetnie. 5 razy w jedną stronę i 5 w drugą. Po 5 ruchach zrób sobie chwilę przerwy, wyprostuj się. Mam 5, wyprostuj się, popraw koszulkę i w drugą stronę. Raz. Świetnie. Pełne koła. 2, obszernie. 3, 4 i 5. Świetnie. Spięcia na palce, ale czuję mięśnie brzucha po dzisiejszym porannym 20-minutowym treningu w FitCamp Online dla kobiet. To jest 20-minutowy trening, który jest co środę. Wow, już wiem, że dziewczyny odtwarzałyście ten trening, więc dajcie mi znać jutro, jak tam, czy czujecie brzusiu, bo jak teraz robiłem te krążenia, to strasznie mocno czuję brzuch. Co tu się wydarzyło? Tak jest, ręce do zewnątrz w ten sposób i lecimy sobie hop, hop, 20 pajacyków. Świetnie. I fantastycznie. Chwileczkę maszerujesz i cieszę się, że tutaj jesteś, cieszę się, że jesteś tutaj teraz. Mam nadzieję, że jesteś tutaj szybciej niż później, że ćwiczysz ze mną szybciej niż później. Bo często jest tak, że zaczynamy ćwiczyć wtedy, kiedy musimy. A warto byłoby to zrobić wtedy, kiedy jeszcze mamy możliwość, nie? Więc jeżeli teraz masz możliwość i myślisz sobie, ja nie będę ćwiczyć regularnie siłowo z Jackiem w FitCamp Online, bo po co? Uwaga, teraz schodzimy sobie niżej i chodzimy do boku. Hop, 3 kroki w jedną, 3 w drugą. Myślisz sobie, ja nie będę ćwiczyć z Jackiem w FitCamp Online, bo po co? Przecież ja nie mam nadwagi. Generalnie nie trzeba. Ale później przyjdzie ból kolana, ból pleców, czy ból, nie wiem, nadgarstków i wtedy będziesz szukać pomocy. Będzie plus 5 kilo na wadze, wtedy będziesz szukać pomocy. Teraz, póki możesz, to działaj. Pamiętaj o tym. Hop. Wzmacnianie ciała zawsze jest na czasie. I tutaj nie ma zmiłuj. Ręce do zewnątrz, jeszcze raz tak jak wczoraj. Prawa ręka z boku i lewa ręka idzie 5 razy. Raz, 2, 3, 4 i 5. Najprostsze ćwiczenia, jakie są możliwe na porannym rozruchu. Hop, ale skuteczne, pobudzające, dodające energii, dodające Ci też wiary w to, że możesz po prostu działać, bo też to jest ważne. Ważny jest ten mental, ważne jest to ułożenie sobie tego wszystkiego w głowie. I lecimy. Hop.
I wracamy. Ja też zachęcam Cię do tego, żebyś zajrzała na moim profilu tutaj na YouTubie. Wczoraj udostępniłem podcast o tym, jak sobie poradzić z tym, jeżeli zaczynasz i nie możesz wytrwać w treningach. Daję tam tipy, daję tam system, który po prostu zrobi tak, że Ty będziesz potrafiła ćwiczyć regularnie. Przechodzimy na lewe kolanko. Prawa noga z przodu. Hop. I 5 razy. Otwieramy się do zewnątrz. Dzisiaj troszeczkę bardziej dynamicznie. Hop. Zawsze mówię troszeczkę wolniej, ale dzisiaj bardziej dynamicznie. I ostatni raz. I pięknie. Prawa dłoń na udo. Lewa ręka do góry. Przenosisz ciężar ciała do przodu. Hop. 5 razy. Hop. 2. Super. I do przodu. 3. 4. I ostatni raz. I 5. Świetnie. Obracamy się. Lewa noga z przodu, prawa nóżka z tyłu. I teraz dwie ręce przed siebie i 5-6 razy do zewnątrz. Dynamicznie wzrok idzie za dłonią do zewnątrz. Wydech do zewnątrz. Wdech z powrotem. Świetnie. Starasz się podwinąć miednicę, jeżeli potrafisz to zrobić. Hop. I super. I teraz lewa dłoń na udo i przenosimy ciężar ciała do przodu, a prawa ręka idzie w górę. Hop. I hop. 5 razy. 4. I uwaga, mamy 5. Świetnie. Zostajemy w klęku podpartym i teraz w klęku podpartym obracasz dłonie tak, aby palce skierowane były w stronę kolan i delikatnie przenosisz ciężar ciała do tyłu, nie odrywając dłoni od podłogi. Rozciągają się przedramiona, okolice nadgarstków. Przytrzymaj chwilkę i bardzo powoli będziemy wracać do pozycji wyjściowej, czyli powolutku teraz. Odkładasz jedną rękę powoli, rozluźnij, rozruszaj i drugą. Świetnie. Prawa ręka do przodu, lewa noga do tyłu. Hop. I w ten sposób 5 razy. Podwijam miednicę na tyle, ile jest to możliwe. Pięknie. Wyprostuj mocno rękę, daj ją do przodu, nogę do tyłu. I zmiana strony. Hop, hop. Wydech do przodu. Wdech, kiedy się składasz. Świetnie. I świetnie. Super. Wstajemy. Została ostatnia minutka, 20 pajacyków poziomych. Hop. Przyspieszamy. Jeszcze przyspiesz. Wersja łatwiejsza. Chodzisz tutaj do boku. Ty decydujesz, którą wersję wybierasz. Mam 10, jeszcze 10. 3, 4. Z uśmiechem, z radością i z energią. Świetnie. Bieg w miejscu. Tak. Jeszcze chwilę. I bieg bokserski.
Przyspiesz na koniec. Złap zadyszkę, złap tą zadyszkę, poczuj, że ty się męczysz. Ty możesz w życiu się zmęczyć. O to chodzi, żeby twoje ciało wiedziało, że może wejść na wyższe obroty. Nie może tak być, że jest takie lelum polelum. Musi wiedzieć, że może wejść na wyższe obroty. I jak najszybszy bieg w miejscu teraz. Przez 10 sekund. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze przyspiesz. Wiem, że możesz to zrobić. 5, 4, 3, 2, 1. Świetnie. Super, o to chodzi. Daj szansę swojemu ciału też się zmęczyć. Poczuć, że może więcej, że jest zadyszka. Skończ. Wstań tak. Złap oddech. Wiesz, o co chodzi. Tu musi twoje ciało poznać też takie momenty, gdzie naprawdę nie będzie łatwo. Teraz pozna takie momenty, to później w życiu będzie łatwiej, gdy będziesz chodzić po górach, jeździć na rowerze, spacerować czy ćwiczyć i tak dalej. A jeżeli chcesz ćwiczyć ze mną siłowo w domu, z grupą moich podopiecznych, ponad 100 podopiecznych, gdzie treningi są grupowe, na żywo, cały czas, 6 razy w tygodniu w tych samych godzinach, ale możesz się odtwarzać w dowolnym terminie, no to zapraszam Cię na www.fitcamponline.pl. Będziesz miała trenera, będziesz wiedziała, ile razy w tygodniu ćwiczyć, będziesz wiedziała, co robić, jakie treningi, a do tego grupa fantastycznych kobiet, która będzie Cię wspierać. Dzięki wielkie, trzymaj się do jutra, uśmiech, radość i energia. Pa!